W pierwszym etapie prac Juliusz Machulski chciał, by w postać Kilera wcielił się Szymon Majewski. Ostatecznie stwierdził, że głównego bohatera powinien wcielić się aktor z większym doświadczeniem. Szymon Majewski ostatecznie pojawił się w filmie, wcielając się w rolę aspiranta Mioducha. Hollywood Pictures, firma należąca do The Walt Disney Company, była zainteresowana scenariuszem do filmu. Wytwórnia wykupiła prawa do nakręcenia amerykańskiej wersji filmu za 600 tysięcy dolarów. Niestety wytwórnia upadła, zanim zaczęły się zdjęcia do filmu. Niski budżet filmu Kiler. Budżet filmu wynosił 1,5 miliona złotych, co nie jest wysoką kwotą jak na ten film. Przez mały budżet Juliusz Machulski był zmuszony skrócić ilość dni zdjęciowych do 31. Postać Siary mogła być zupełnie inna. Początkowo to Stanisław Tym miał odegrać Stefana Siarzewskiego, ale aktor nie był zainteresowany rolą. W filmie pojawiła się stacja Nasza TV, która naprawdę wystartowała 3 miesiące po premierze filmu. Dzisiaj znamy ją jako TV4. Pierwotny scenariusz Piotra Wereśniaka miał sporo elementów odbiegających od końcowej wersji poprawionej przez Juliusza Machulskiego i Ryszarda Zatorskiego. Na przykład Ewa Szańska była nimfomanką, Siara i Lipski są wrogami już od początku i kiler nie usypia Siary, tylko morduje go w rzeźni, a kontener z pieniędzmi nie ląduje na Okęciu, a w porcie w Gdyni. W otwierający weekend film obejrzało 157 tysięcy widzów. W miesiąc był to aż milion, a ostatecznie sprzedano ponad 2 miliony biletów.